It doesn't even make sense why I think about you.
Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Czy dzieci mają wyczucie, nie?
Nie, spokojnie jest.
<laughs> Ja się witam w vlogu, Dalia się przebudza. Nie no, ogólnie nie ma na co narzekać, naprawdę. Dalusia lubi sobie pospać i często mamy tak, że czujemy, jakby dziecka drugiego w domu nie było. Gloria nadrabia, naprawdę nadrabia. Ale dobra, zaczynamy vloga od pysznego jedzonka.
Mm.
Zamówiliśmy... Co?
Pyszne.
Zamówiliśmy sobie takiego sushi burgera i tutaj mamy taką we- wersję, to jest łosoś teriyaki. I to jest burger z restauracji...
Mm. Pieczonym łososiem.
Co? <laughs> No tak, z pieczonym łososiem, warzywa, no wiadomo jak sushi. To jest zapieczone w takim panko, chyba to jest panko. Mega fajna sprawa. Wojtek już się zachwyca, że jest pyszny, już połowę opierdzielił.
Mm.
Ja się, ja się tutaj zwlekałam. No i co? I to jest z restauracji Sushi Zone w Nowym Sączu. I to Wojtek się śmieje, bo wczoraj był u nas mój brat i mówię, kurczę, że w sumie byśmy zamówili, Tomek byś podjechał. I okazało się, słuchajcie, wpisałam w Google Sushi Zone i wyskoczyło mi pierwsze Sushi Zone w Limanowej. On pojechał tutaj właśnie do Sącza odebrać. Okazało się, że już mówił, mówił, że wraca, a do mnie telefon jest, dzień dobry, bo zamówienie już jest gotowe do odbioru.
Nie ma zamówienia.
Ja mówię, okej. Dzwonię, mówię, Tomek, o co chodzi, bo ty już wracasz, a pani powiedziała mi, że zamówienie jest gotowe do odbioru. Kinga, wiesz, że zamówiłaś w Limanowej? Mówię, okej, to wiele wyjaśnia. Także mamy tutaj drugie podejście, tym razem zakończone sukcesem.
Naprawdę fajne.
Jak ktoś lubi sushi, fajna opcja. Ja właśnie fajnie się to je. Nie trzeba się bawić, tak jak ktoś by chciał sobie zjeść sushi, że, że pałeczki, sos sojowy, wszystko.
No.
Ale z sosem sojowym też by było fajnie maczać.
No.
Tu mamy taki sos, nie wiem co to za sos jest majonezowy taki.
Mhm.
Mmm, fajne, cieplutkie. Pycha.
Mega, mi to smakuje strasznie.
Mhm. Raczej nie jestem z tych osób, które chodzą po domu w sweterku. Chyba że były na przykład, był na przykład vlogmas, to chodziłam może w świątecznym sweterku, a tak to raczej zostawiam to na wyjście. E, ale mam na sobie taki sweterek z Sinsaya, który Wam zresztą kiedyś w haulu pokazywałam. E, I on jest tak milutki, tak przyjemny, tak wręcz niewyczuwalny na skórze. I przy okazji ma ten plus, że jest tutaj rozpinany, więc bardzo fajnie mi się nosi go do karmienia, że sobie z nim, w nim śmigam po domu i bardzo fajnie się w nim czuję. I przy okazji tak nie czuję się taka zdziadziała, jakbym chodziła cały dzień w piżamie i w ogóle muszę bardzo uważać na chodzenie w piżamie cały dzień, bo ja czasami lubię sobie taki zrobić właśnie piżama day, <laughs> ale Gloria ostatnio wypaliła z tekstem, że mamusiu, a dlaczego ty chodzisz cały dzień w piżamie? I nawet powiedziała y, raz, że ona chce zostać cały dzień w piżamie, więc muszę bardzo zwracać na to uwagę, żeby nie dawać jej po prostu złego przykładu, tym bardziej jak idzie do przedszkola i chciałaby zostać w piżamie.
No, a właśnie jak już w temacie Glorii, jestem właśnie u niej w pokoju. Rozłożyliśmy jej ostatnio tipi, które było schowane i postanowiłam, że... Postanowiłam, od chyba trzech dni tak postanowiłam, że chcę jej tutaj w pokoju ogarnąć. Mam tutaj kosz z jej ubrankami. Ogólnie już jest dużo lepiej, ale ten pokój potrzebuje takiego dopieszczenia jeszcze, bo jest po prostu bałagan jest tutaj w tym pokoju. Może wy tak tego nie widzicie? Bo nie jest w sumie źle. Ja czasami strasznie narzekam na siebie, wiecie? To naprawdę nie jest źle w tym pokoju. Było gorzej. <laughs> O, proszę bardzo. Naprawdę nie jest źle. Ja jestem bardzo krytyczna wobec siebie, ale wydaje mi się, że już dużo, dużo mniej niż kiedyś. Więc ogarniam tutaj, bo mam dosłownie chyba z pół godziny. Wojtek zaraz jedzie po nią do przedszkolka. I jak już po prostu wróci z przedszkola, to chciałabym, żebyśmy poświęciły ten czas na zabawę, a nie na, na to, że po prostu ja sprzątam. Jak ogarnę sobie teraz chociaż część, to jak ona wróci z przedszkola, to będę po prostu w stu procentach sfokusowana na zabawie z nią, a nie na tym, że tu się z nią bawię, a tutaj coś w międzyczasie sobie sprzątam. Więc ogarniam.
I tu?
Hejo! Hejo, co to za książeczka? Skąd ta książeczka?
Szkola, bo ja miał urodziny i ja też.
Aha, urodzinki ktoś miał, tak? Popatrz, to jest taka sama, jak ty masz w domu akurat. Ej, fajnie też, tak, nie? Taka opcja.
No, w takim ładnym opakowanym i taka świnia jakaś.
Pokaż.
Super, następne.
To nie jest świnia, to jest owieczka.
Poszło, co dalej? Na dół?
Co ten tata? <laughs> Gada głupoty, nie?
Co tam na dół? Dalej następne co? Suwak na dół, no. Suwaczek tu na dół, no.
Fajne to jest, jak Gloria wraca z przedszkola.
Czekaj, na sam dół, na sam dół, na sam dół.
Fajne jest, jak Gloria wraca z przedszkola i właśnie ktoś miał urodzinki i można podpatrzeć, co tam dają. W ogóle ja śmieję się do Wojtka, kiedyś to w urodzinki przynosiło się worek z cukierkami, przechodziło się po klasie i po prostu każdy sobie brał po cukierku.
Tak, czekaj na boki. Hmm? Wyciągaj, no, rękę.
A teraz to jest tak, że jak jakieś dziecko ma urodziny, to przygotowuje paczki dla wszystkich dzieci w przedszkolu.
Dobra, to tą rękę sama, no.
Ciekawe mamy czasy, prawda?
Byłam dziś w kolanie papanie i zrobiłam takie rzeczy. Sprzątałam, a nie luwałam.
Co to znaczy byłaś w kolanie papanie? Ha? No i powiedz mi, czy ty też lepiłaś dzisiaj bałwana?
Nie.
To co robiłaś?
Wszystkie dzieci lepiły bałwana.
A ty wtedy co robiłaś?
Ja wtedy y, byłam ciocię śnieżkami.
Biłaś ciocię śnieżkami?
Tak, i drugą ciocię.
I drugą ciocię?
Tak.
A ciocie też rzucały w ciebie śnieżkami?
Nie.
Nie?
Tylko dzieci.
Tylko dzieci?
Tak.
Mhm.
Okej. I fajnie było?
Ale ja też rzucałam dzieci śnieżkami i ciocię też.
Fajna była zabawa?
Tak.
Lubisz tak?
Tak, ale Igor mnie rzucał i wtedy mi było zimno.
Super. Zimno było ci, tak?
Patrz, jak wyglądam, jak typowy ojciec.
Wojtek.
Włosy nieułożone, patrz co się dzieje. Broda, styrcy.
Ale ja typowa matka, mi też sterczą włosy na wszystkie strony.
Broda, styrcy. Ja to w ogóle tragedia. Ja tu w przedszkole dzisiaj wchodziłem, to czapki nie ściągałem.
Ty Wojtek. Tak?
Gdzie to tak z tego? Gorąc jak cholera. Dobra.
Wojtek chce tutaj się odbić za vlogmas i robi unboxing. Co tam pozamawialiśmy ostatnio?
Tu zamówiliśmy najcięższą paczkę w mojej historii. To jest towar. Tu jest dwa gram.
My.
dwa gram, tak się mówi, towar, dwa gram.
Dwa gramy.
Proszek.
Jaki proszek?
Proszek.
Aha. Jezus, jak to wygląda! Dramat! Dramat, jak to wygląda, Wojtek!
Co?
Co to jest?
Jezus, to wygląda bardzo źle. Naprawdę. To jest ten antybiotyk?
Co to jest?
Powiedz.
To jest taki antybiotyk do akwarium na sinicę, wiesz? Preparat stosowany do usuwania sinic. Jest to coś na bazie takiego antybiotyku na bakterie.
To jest, a to jest twoja mamusia.
No i powiedz teraz, ile to małe główienko kosztowało? Dziękuję. Dziękuję.
To jest droga sprawa, bo te trzydzieści porcji, które tu jest na tysiąc litrów wody, no to jest jakieś dwieście czterdzieści złotych.
Za takie małe coś. Boże.
Ale jeszcze nie wiem, czy będę to używał, bo sinice się cofają, także...
O! Jeszcze nie będziesz używał.
Ale nie, ja sobie to zostawię, bo to... Dobra, lepiej to odłożę, bo jakby to się rozsypało.
O nie! Co to się stało? Coś ty zrobiła, dzidziu.
O!
Na jednej nodze będzie tak.
Widziałeś?
Popatrzcie.
Wojtek, patrz na Glorię.
Co ty mu zrobiłaś? Ej, jak on będzie chodził? Ty? Jak on będzie chodził?
Daj to ci tata naprawi.
Że jak on będzie chodził? Patrz. Patrz, będzie chodził tak. Tak będzie chodził?
O Jezus.
Tak?
Polecałabym ci wyjąć podkoszulek ze spodni, bo wyglądasz jak typowy ojciec właśnie.
Co ty? Typowy ojciec.
Nie, nie, nie.
Włosy, spodnie, brzuch.
Nie. Wyjmij. Nie.
Dobrze jest. Dobrze, żeby nie było, że yy, wszystko do akwarium, to coś znowu do akwarium. Zaczynamy zabawę z pokarmami. Yy, na razie są krewetki.
Ale jeszcze nie mamy rybek, same krewetki. Ja nie pokazywałam jeszcze właśnie. Muszę pokazać.
Pierwsze pokarmy dla krewetek, oczywiście tylko w formie takich małych pudełek. Na razie zobaczymy, co będą jadły. Ten typowo dla krewetek, ten to są takie Dyski z algami dla krewetek i zbrojników. Yy, głównie na razie będą się żywić glonami, które wyjadają z akwarium krzemki i różne rzeczy.
Tak, mamy takie krewetki sprzątające.
Krewetki generalnie nawet nie trzeba super dokarmiać, bo im mniej się dokarmia, tym więcej po prostu czyszczą.
O, tu ma zamek.
Dokopaliśmy się do clou całego zamówienia. Zmywaki kuchenne Kiguś!
Powiedz, ile zamówiliśmy zmywaków?
Co to jest?
sto pięćdziesiąt sztuk.
<laughs> Ej, to wygląda tak, jakbyśmy nie mieli zmywarki, tylko wszystko szorowali ręcznie. I potrzebuję aż sto pięćdziesiąt gąbek do mycia naczyń.
Co to jest?
Ty, ale fajne są, bo są takie nie za duże, nie za małe.
Moje paznokcie wołają o pomstę do nieba, więc jakoś muszę to tak pokazać, żebyście <laughs> nie widzieli. Więc gąbeczka...
Mamo, popatrz, jak bokiem włożyłam.
No pięknie. Gąbeczka wygląda w ten sposób i to jest właśnie fajne, bo, no bo będzie się ładnie prezentowała na, na zlewozmywaku, tak? Niby taka pierdoła, ale to też y, robi efekt, nie? Jak mamy na przykład taką, nie wiem, żółtą czy zieloną, nie wygląda to ładnie. Zamówiliśmy sto pięćdziesiąt sztuk takich gąbeczek i zapłaciliśmy e, czterdzieści pięć złotych. A gdybyście się zastanawiali, dlaczego aż tyle, no to chcieliśmy po prostu mieć darmową dostawę z Allegro Smart.
Mama, wywróciła się.
Nic się nie dzieje. No i w ogóle fajnie wygląda ta gąbka. Naprawdę bardzo ładnie. Proszę bardzo.
Aha, miałem sprawdzić tyłka.
Idealna miękkość, nie za miękkie, nie za twarde. Fajnie, fajnie. Giguś. Polecamy Gigusia. Nazwa fajna, przyjemna. <laughs> Nice. No i ostatnia rzecz z naszego zamówienia to są wieszaki. Mamy garderobę i tym samym potrzebujemy dużo wieszaków. E, najfajniejsze są takie wieszaki welurowe. I my e, kupiliśmy ile sztuk, Wojtek? dziewięćdziesiąt, tak? dziewięćdziesiąt sztuk. Więc mam nadzieję, że nam wystarczy.
Nie, kochanie, bo to y, trzeba, trzeba roz, rozpiąć najpierw.
To są takie wieszaki obrotowe. Fajnie.
Wiesz, to do, do góry dajemy do garderoby.
Myślisz, że zmotywuje mnie to do ogarnięcia ubrań w garderobie?
Nie.
<laughs> Też tak myślę. Ja chyba nie powinnam tu zabierać moich widzów. <clears throat> Mam lumpeks, moi drodzy, w domu. Nigdy nie myślałam.
Przepraszam, ale to są tylko twoje i dziecka rzeczy.
Wiem, wiem, ty masz pięknie poukładane wszystko.
Nie mam pięknie poukładanych, ale już zaczynam układać.
Proszę bardzo. A wieszaki również kupiliśmy na Allegro. I jaka tam cena wyszła?
Jeden chyba złoty trzydzieści... Złoty trzydzieści trzy za sztukę wychodził. Kupiliśmy dziewięćdziesiąt sztuk.
Jak chcecie, to Wam zostawię w opisie albo w komentarzu link do gąbek i do wieszaków. Właśnie tak robiliśmy taki research, jak to tam cenowo ma wyglądać, żeby się opłacało.
Wow.
Jeszcze czekamy na te maty, nie?
Jakie maty? A, tak, kupiliśmy też matę pod te, pod buty, dokładnie.
No, mata pod te buty.
Taki ociekacz. I też pod wymiar wszystko. Dramat.
But I'm gonna dive, dive into you.
And maybe I'll drown, but what can I do? And it would be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive, dive into you.
It doesn't even make sense why we try to fight it.
Why we try to fight it.
Every time that we touch, the room caught on fire. We could blame it on the wine, but we know that we will both be.
Jakiś czas temu Wojtek powiedział mi, że idzie do łazienki się odgruzować. Odgruzować, czytaj. Odgruzować. <laughs> Wykąpać, ogolić i tak po prostu, wiecie, tak zrobić sobie taki full wszystko, cały pakiet. Czyli jak to teraz laski mówią, te insta- instagramowe, takie co mają takie, wiecie, super idealny cały dzień, wczesny poranek, yy, jakieś tam yy, siłownia, wiecie o co chodzi. Yy, nazywa się to chyba Everything Shower, czyli tak jak laski robią, czyli peeling całego ciała, właśnie golenie się, jakaś maseczka, wszystko full, full, full. Powiem wam, że jak tak usłyszałam właśnie, yy, siedział chwilę w tej łazience faktycznie, to pomyślałam tak, ojej, ja chyba też tego potrzebuję. I poszłam do łazienki, wyleżałam się w wannie, ogoliłam się od stóp do głów, wypeelingowałam się, w sensie wypeelingowałam się, ogoliłam się. No i brakowało tylko do zwieńczenia tego wszystkiego yy, wybalsamowania się. Ale przy noworodku jeszcze nie chcę się balsamować, żeby ona jednak cały czas czuła mamę, a nie balsam. I, i brakuje mi jeszcze umycia włosów. Już mi się dzisiaj nie chciało, ale powiem Wam tak, brakowało mi tego takiego, żeby sobie tak poleżeć w wannie i tak się fajnie wygrzać. Założyłam sobie jeszcze tą, ten swój strój jednoczęściowy. Nie wiem, on jest chyba z Pepco, kupiony lata temu. Uwielbiam, jejku. Przyszłam do garderoby, ponieważ miałam takie założenie, że chciałabym coś tutaj podziałać. Że jednak te wieszaki mnie zmotywowały. Naprawdę byłam zmotywowana. I tak, tak jakoś mi się zrobiło błogo po tej kąpieli, że siadam sobie tutaj, złapałam za pilniczek, no i tak sobie piłuję te paznokcie, piłuję i stwierdziłam, że muszę się tego pozbyć, no bo to jest dramat po prostu, że ja mam <laughs> na połowie paznokci mam yy, żele i są przedłużone, a na połowie mam swoje paznokcie ogryzki. Znaczy nie są takie aż ogryzki, no po prostu, no nie wiem, no dla mnie to źle wygląda, nie podaje mi się takie paznokcie, ale dobra. No i stwierdziłam, że chyba mi się jednak nie chce robić tych <laughs> ubrań. Ale wiecie co, ja mam coś takiego, na przykład, może nie jedna osoba by pomyślała, że w ogóle wstyd, że pokazałam garderobę w takim stanie. Tutaj są moje ubrania, są ubranka po Glorii, jakieś też pewnie coś wypranego tu jest. No, smorcy widło, widło i powidło po prostu.
I tak jak mówię, właśnie nie jedna osoba pomyślała, że w ogóle pogrążam się, że teraz coś takiego pokazuję, ale naprawdę już mam na to wywalone. Może kiedyś jeszcze bym się tego jakoś wstydziła czy coś, a teraz mam coś takiego, że jakby ja nie mam zamiaru komuś czegoś udowadniać, pokazywać, że mam porządek, czy grać nie wiadomo kogo. Jezus, no mam burdel w tej garderobie, garderobie, no i mam burdel, trudno, kiedyś się to posprząta. Nadejdzie na to odpowiedni czas. Ale są wieszaki, więc już jest większa motywacja do tego, żeby po prostu, no nie składać, tylko po prostu zawiesić. I tyle. I będzie z głowy. Zobaczymy. Może sobie jutro na to czas poświęcę, bo już od kilku dni mnie ta garderoba męczy, żeby to zrobić. Tym bardziej, że jeszcze mam jedno dziecko w przedszkolu. Sorry, że tak macham tym dziennikiem. Jedno dziecko w przedszkolu, a drugie dziecko to jest noworodek, więc jeszcze nie pełza, więc mogę jeszcze <laughs> dużo rzeczy w domu zrobić. No i, i tak, strasznie się rozgadałam, nie? Zaczęło się od kąpieli, ja po prostu tak poleciałam grubo, że szok. Więc słuchajcie, ja teraz będę zmykać, ale będę tego vloga kontynuować. Lubię takie dwudniowe vlogi nagrywać, bo jakoś tak fajniej, więcej się dzieje. Jezu, to była zwykła kąpiel, ale po prostu czuję, jakbym była teraz zjarana, mimo że nie wiem, jakie to jest uczucie. To jest taka jakaś taka święta rybka, więc yy, jak to się mówi, robota nie zając, tak? <laughs> Dogadałam się z Wojtkiem, że rozwalimy się za chwilę przed telewizorem, obejrzymy odcinek serialu. To jest idealny plan na ten wieczór, a ja póki co zmykam i widzimy się już za chwilkę w kolejnym dniu i miejmy nadzieję, że będę wtedy tryskająca energią.
I was doing just fine the way that it was. Then you hand me these emotions, didn't want them, but I guess that I'm stuck with them. They could go away, but I know they won't, and I should let it be.
Dzień dobry, moi drodzy. Mamy o rany boskie, ile tu jest? sto trzydzieści? Szok. Wydaje mi się, że jest jeszcze za wcześnie, żeby wypowiadać się o tym, jak wygląda moje macierzyństwo, bo minął ponad tydzień od porodu, więc zdecydowanie jeszcze jest za wcześnie. Ale już widzę ogromne różnice, nie tylko w laktacji, bo to, co tutaj mamy odciągnięte, to jest tylko z mojego nawału. Odciągnęłam po prostu dla poczucia ulgi, a jeszcze czuję, że w piersiach mam pokarm, żeby ją za chwilę nakarmić. I to nie jest wszystko, bo dzisiaj rano po nocy odciągnęłam też sto mililitrów z nawału dla ulgi. <laughs> To jest niesamowite. Marzyłam o tym, żeby moja, że tak powiem, produkcja wyglądała w ten sposób. Piękna sprawa, naprawdę piękna sprawa, bo przy Glorusi to tak nie wyglądało. Ja zakładałam specjalnie skarpetkę na butelkę, żeby nie skupiać się na tym, ile tego pokarmu jest, bo tak bardzo się stresowałam tym, że za mało go leci. Mówi się, żeby odciągać głową, trzeba być zrelaksowanym, nie myśleć o tym, myśleć o czymś przyjemnym. O matko, co ja się nakombinowałam, żeby ten pokarm leciał i, i ile miałam wtedy stresu. W ogóle ten cały mój czas Przy, przy Glorii był jakiś taki bardziej stresujący, jakoś tak, nie wiem, teraz mam tak dużo w sobie spokoju, czuję się taka przepełniona miłością. W ogóle później się chyba powiem, tak później Wam opowiem o tym, jakie są moje przemyślenia teraz przy dwójce dzieci, chociaż tak jak mówię, wydaje mi się, że jest jeszcze za wcześnie na to, bo jeszcze, no jeszcze ten połóg trwa. No ale jest przepaść, tak Wam powiem, jest przepaść. W ogóle ja się miałam, obiecałam sobie dzisiaj, że odezwę się do Was w momencie, gdy ogarnę sobie włosy, bo już nie mogłam po prostu patrzeć na nie, odstawały mi na wszelkie strony, już dziwnie się z tym po prostu czułam. Czas na kawkę z córeczką, tak?
I żartem.
Kaw i z tortem. Mamy taki, pokażę Wam, bo to są dosłownie już ostatnie, że tak powiem, tchnienia. Mamy taki torcik.
Mama, tam też są czekoladki.
Są.
O, tutaj.
Tak, czekaj, a może mi paluchem tak nie miziaj po tym torcie, co? Ja go ukroję. Ym... Ty, co nam powiedziała? Halo, dłubaczu, mogę ci ukroić kawałek?
Gdzie jest?
Ale ja mogę ci ukroić kawałek?
To już ja.
Ty, do, dobra, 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 dobra. Tak się nie robi. Ja ci ukroję kawałek, okej? Nie trzeba dłubać paluchem w torcie, okej?
Ale chcę tylko to.
Ale dobrze, to masz malinkę, proszę. Proszę bardzo. Ja ci ukroję kawałek tortu, dzidziu.
Okej, okej.
Dobra? No, nie trzeba paluchami dłubać. A to czemu mi tak dłubiesz?
Nie mi!
Dobra, ale mówiłam, że nie dłubiemy w torcie, dzidziuś. Przecież mamy ukroić ten tort, prawda? To po co tak dłubać w nim?
Dla każdego on jest.
No dla każdego, a jak ty będziesz dłubać w tym torcie, to nie będzie dla nikogo. Będą dziury tylko. Prawda? Fajnie jest celebrować jakieś chwile z tortem, nie tylko urodziny. My tak na przykład robiliśmy w przypadku gender reveal, czy Glorusi, czy Dalusi. No to właśnie też ogarnialiśmy sobie tort. No i mama, moja mama ma taki w ogóle zwyczaj, że oprócz tego, że ogarnia nam ten tort na urodziny, to też robi tort.
Mama nie chce banana.
To nie musisz go jeść. Robi tort, y, o, robi tort. Ogarnia nam tort na przykład z okazji tej przeprowadzki, którą mieliśmy, y, czy teraz na przykład z okazji narodzenia, urodzenia się drugiego dziecka, też na pierwsze te odwiedziny dziadków przywiezie nam torta.
Chcę dopiero... Gdzie da się Gdzie da się Gdzie da się
Wiesz, że masz włosy od kawy? A ja chyba będę miała zaraz włosy od kawy. Patrz.
Mi też takiego.
Też masz takie, tylko to już jest z kawy. Nie musisz dać jakiejś pianki, ale ty tu masz jeszcze piankę. Boże! Niewiele brakowało. Niewiele brakowało.
Nie.
Całe życie mi stanęło przed oczami.
O, szaleństwo po prostu z tobą jest. Szaleństwo. Mały, mały.
Mały?
Mhm.
To jest mały mama?
Tak, bo ty, ty masz tak, że ty jesz różne dania małym widelczykiem, a dorośli dużym widelczykiem. Ale ciasto i dorośli, i dzieci jedzą małym widelczykiem. Więc mały poproszę. Który kawałek wybierasz?
Mm, ja wybieram kawałek.
Proszę, wybierz sobie kawałek.
Ten.
Dobra, no to już bierzemy go do salonu, tak?
Ten wybieram. A co tu, co tu jest, mama?
O! Co?
Tu.
Borówka albo malinka. Malinka chyba to jest.
Zaraz zobacz. Nie, to nie jest malinka.
Może truskawka? Koleżanko, tylko jest jedna sprawa. Wiesz jaka? Nie zamknęłaś szuflady. I co teraz?
Ja zamknę, okej?
Dobra, dzięki.
Otworzone!
Otworzone. <laughs> Słodziak.
<laughs>
Cześć!
Cześć.
Hejo! Cześć!
Babcia, jesteś babcia klopca, czy nie?
Babcia klapcia? A ty jesteś glomcia lomcia?
Tak!
To proszę, proszę, przywiozłam ci jedzenie. Proszę. Proszę.
Ty, czemu ona jest boso?
Mama!
Bo sama ściąga skarpetki przed chwilą.
Ty, a teraz nie ma nic piękniejszego
Mama!
Zaraz będzie af-
niż...
Ona dziesięć minut temu sama ściąga skarpetki.
Zaraz będzie afera.
I pomyślałem sobie tak, no proszę, no.
Wojtek, nie ma nic piękniejszego. No właśnie, i tak, tak, idealnie wtedy akurat jak babcia przyjeżdża, to dziecko zdejmuje skarpetki, nie?
Tak.
No, wiadomo jak babcia mamy ze skarpetkami.
Mama! Co to jest?
Co to? Nie wiem. Aż się boję. O, nie, spoko. Mamy jajka.
Popatrz!
Wojtek, mamy rukolę.
O!
Wojtek specjalnie ci w sklepie kupił małą rukolę, żebyśmy nie wyrzucali. Po co, mamo?
Co?
Weźmiesz sobie do domu.
Mam.
Hej, są jajeczka wiejskie. Bardzo dobrze. Ty, Wojtek, następnym razem mamie trzeba powiedzieć tak.
Babcia! Ja lubię.
Mamo, pięć jajek poprosimy. Powiesz dziesięć, mama da dwadzieścia.
No.
Powiesz dwadzieścia, mama da pięćdziesiąt. Tak to działa, nie?
No dużo jajek jest w domu akurat.
Co masz? Pokaż, co masz. Co to masz? Jezu. Szaleństwo.
Pantofle ubieraj.
Ej, razi, kuje w oczy, co? Kuje?
Czuję, no.
<laughs> Pączki, drożdżówki. Proszę bardzo.
Przed meczem niewskazane.
O, i tak mi przykro. Halo, a mnie też tak przytulisz?
Tak.
Tak? Mm. A nie boisz się, że udusisz tę babcię? A jak udusisz, to co? <laughs> Ojejku.
Buduję cię.
Mm, ja ciebie też, bo cię kocham bardzo, bardzo, bardzo.
<laughs> Wojtek był na meczu. Wcześniej przyjechała moja mama. Yy, no i jak wyszło? Nie zrobiłam tej garderoby. Ale to jest je-, ale to jest jego wina, ponieważ przyjechał teraz z meczu.
Czemu mnie to nie dziwi?
Ja myślałam, że zrobię tę garderobę, a on do mnie tak, to co? Odcineczki Lost? Oglądamy? Oglądamy? Więc...
Do, do pierwszej trzydzieści mam czas.
Czemu do pierwszej trzydzieści?
Bo później gra Świątek.
Chyba sobie robisz.
A rano wstajesz z dzieckiem.
A kto... No właśnie o to, to się chciałam zapytać. No to jest...
A nawet więcej.
Ale to jest twój biznes.
Z dziećmi.
Jeżeli y, gra Świątek, to w takim razie musisz wziąć na klatę to, że musisz też rano wcześniej wstać. I w nocy wstajesz do przebierania dziecka.
No dobra, o której Gloria poszła spać?
Nie, ona poszła spać fajnie.
O której?
Między dziewiętnastą a dwudziestą, więc to jest dobry czas.
No, to mogliście przeciągnąć.
<laughs> Tak. Więc y, wiecie, co ja zrobię? Ja chyba będę kontynuować jeszcze tego vloga trzeci dzień, a co? Najwyżej będzie trwał pięćdziesiąt minut. Ale lubicie takie vlogi. A to jego wina, bo zaproponował mi serial. No nie potrafię ci odmówić, no. Nie potrafię ci odmówić.
Dawaj te pączki i jedziemy.
<laughs> Strasznie męczę tego vloga i coś y, dokończyć go nie mogę. Tutaj doskonałym przykładem jest to, że ostatni fragment, który y, widzieliście w tym vlogu, został nagrany jakieś około dwa tygodnie temu, więc czas leci niesamowicie szybko. Ten vlog pojawiłby się dużo, dużo szybciej, ale ja też zauważyłam, że teraz wrzuciłam na taki większy luz yy, i na przykład gdy zakładałam, że y, chciałabym tego wieczoru montować vloga, ale Wojtek zaproponował serial, to rzucałam wszystko i wybierałam serial. I to jest fajne, bo tak teraz y, dużo więcej wieczorów spędzamy razem, a przy pierwszym dziecku tego nie było i może przez to też były takie spiny, niedomówienia, oczywiście też, teraz też są, ale jakoś tak naprawdę można się fajniej dogadać, co mnie <laughs> totalnie zaskoczyło, naprawdę.
Mama chce malować.
Obiecałam, że tutaj wypowiem się, jakie są moje przemyślenia przy tych początkach właśnie z dwójką, jakie widzę różnice między, między dziewczynkami, ale widzę, że ten vlog jest już mega długi, bo już go zmontowałam, więc po prostu może ym, fajnie będzie nagrać jakieś Q and A. Spodziewajcie się na moim Instagramie, tu gdzieś tam zostawię nazwę. Spodziewajcie się jakiegoś okienka, w którym może, będzie można zadawać pytania. I po prostu siądę sobie z kawką i wtedy coś tam poopowiadam więcej. Wiem, że takie filmy też lubicie. Słuchajcie, już nie przedłużam, bo ten vlog bardzo długo trwa. Szykujemy się na Q and A. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!
So I'm gonna dive, dive into you.